Kto z Was oglądał Mad Maxa? Jeśli lubicie ten film, to w tej mandze macie podobne klimaty. Post-apo, sztuki walki, akcja, a to wszystko okraszone brutalnością zakrawającą o absurd. Moje serce zrobiło doki doki. Dodatkowo kreska. Fani JoJo z pewnością widzą podobieństwo, więc jeśli jesteście miłośnikami takiego stylu, to zerknijcie na historię Kena w Pięści Gwiazd Północy. Pierwszy tom przynosi całkiem sporo informacji. Światem wstrząsa eksplozja nuklearna, która niszczy niemal wszystko. Ludzie niczym karaluchy przetrwali i nie są porządnymi obywatelami. Popyt na podstawowe produkty jak woda, żywność czy odzież są ogromne, a złole nie przebierają w środkach, aby zgarnąć to wszystko dla siebie. Nasz nabity mięśniami bohater przemierza świat. Wydawałoby się, że nie ma żadnego konkretnego celu, jednak okazuje się, że poszukują pewnego człowieka, który przed laty odebrał mu... No właśnie, przeczytajcie sami kogo. Fabuła do skomplikowanych nie należy, ale manga ma w sobie to coś, co przyciąga. Lecę z kolejnymi tomami, a wy dajcie znać, czy lubicie takie klimaty.